No dzień dobry. Czym dla was jest kawa? Bo smaczna kawusia dla kapusia to czekoladowa.
Co ty robisz?
Kawę.
Ale taką naturalną?
Czekoladową.
Aha.
Tak właśnie, kakao Nesquik to kawa dla jego, dla jego ukochanego przyjaciela, jak i nagrywającego. Kawa to soplica kawowa, <laughs> więc różni z nich kawosze. I mi się wydaje, że on dobrze wiedział od początku, że to kakao do picia, a nie jakaś kawa, tylko no wstydził się powiedzieć dla Arona wprost, że będzie pił czekoladę, myśląc, że go no skarci zaraz.
Dostałeś dzisiaj kamerę i masz nagrywać filmy swoje.
Przepraszam bardzo.
Ostatnio w trakcie kłótni oraz prawie bitki wspomniano o kononoskopiach, czyli filmach nagrywanych przez samego Krzysztofa, w których wygłasza swoje expose na przeróżne tematy, prezentując się z dolnej perspektywy. Ponoć mają wrócić i ja nie wiem, czy to dobrze dla naszych oczu. Na pewno nie.
Wesoły na dzień nastał, którego Krzysztof przyszedł do nas. Cieszymy się razem, bo twoja godzina nastała już.
Państwo, widzicie? Jak gra? Jak gra na nerwach!
Ja podwórko pokazałem, kurwa!
Widzicie? Widzicie? Widzicie?
Podwórko pokazałem!
Widzicie? Widzicie?
Opla sprzedać i kom...
Widzicie? Płacząc! Płacząc! Tak muszę zrobić!
Nie chcę wstać tylko.
No, co ty możesz mi zrobić?
O.
Dawno dostawałeś po kamuci?
No właśnie.
Ale, no właśnie.
I prosiły cię otwórz chlebek? Nie.
Jak na ciebie krzyczę, nie boisz się?
Ja cię całkowicie się nie boję.
No. A nie, nie boi się też mnie?
Nie.
No dobrze. To na solówkę możemy startować.
No dawaj.
Wstawaj. Dawaj. No.
No chodź. Podnoś się.
Dawaj.
Ja nie mogę wstać.
A, no taki ty solówkarz.
No podnoś się. Podnoś się do góry. Do góry, do góry, kangury.
A podnoś się.
Do góry, do góry.
Bo ci na...
Hej, hej.
Podnoś się, podnoś się.
Do góry.
Bo ci nasikam pod drzwi. Chcesz?
Właśnie.
A idź nasikaj.
No.
No tu widzieliśmy chwilową nitrodominację w tej kłótni, bo najpierw to Krzysztof zaczął fikać, groził mu, ale gdy się postawił, tak, Nitrołak, no to zmiękła odleżyna.
No ale to taka nitrodominacja długo nie trwa. Do czasu pierwszego w tygodniu, czy tam w trakcie dnia wąchania się. No i wtedy warmiańska ręka ciężka jest i nie ma litości. Waga ciężka dyktuje warunki. Ale wiecie, najpierw to trzeba wstać.
Nie chcę wstać tylko.
Ciężki żywot. Ostatnio Wojciechowi chyba bida do gara zagląda. Grozi nam, że ogłosi upadłość działalności. Zbankrutuje po prostu.
Zbankrutuję.
A może i nawet pójdzie do Caritasu.
I będę musiał zawiesić. Zamknąć swoją działalność. No i nie będę miał za co żyć. I to wszystko, wszystko wycofać. Nie, nie będę wtedy płacił zusu, ani całe te wszystko po prostu zawieszę, usunę swój i po prostu będę musiał zarejestrować się w urzędzie pracy i pracy szukać. No chyba tak, chyba chcecie. Jak tak chcecie, to będzie dobrze. Chyba będzie dla was.
<laughs>
Na Caritasu pójdę. Już. Zarejestruję się w urzędzie pracy. No, będę szukał pracy. Bo innego rozwiązania nie ma. Ale straciłem te kanały. Teraz od nowa trzeba pracować. Zarabiać na swoje utrzymanie. Tak idzie.
Ostatnio jakieś zamieszanie o umieszczenie gospodarza w domu opieki, czy tam Choroszczy. No ale skoro naprawdę chcecie go zamknąć w D P S-ie, to on sam zdradził ostatnio, jak można tego dokonać. Wystarczy tylko znaleźć mu żonę, do której się wprowadzi. Wtedy przy pierwszej lepszej kłótni sam się chętnie wyniesie do domu pomocy społecznej.
Jak opowiadałem.
No, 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 no.
Ja już, żeby był żonaty i miał dzieci, to co by zrobił? Żonka do mnie zapyskowała, nie? I by się spakował, pierdolą kluczami o ziemię,
I gdzie by poszedł?
Do bunkru.
do domu pomocy.
Ha, a kto by ci to wziął?
A już. Tak.
A co ty myślisz, tak, to trzeba się postarać, żeby...
Zajechałby, pie, pierdolą kluczami w ziemię, o podłogę, szrysz.
Jak ty do kobiety?
Właśnie.
Ja by tak powiedziałby.
Mm. Ty masz kulturę właśnie.
O nie! To tak nie wolno się odzywać.
Bierz ten dom swój, wszystko, zabieraj. Sio, walizki nie ma mnie.
<laughs> Śmiechowarte.
Czy sto pięćdziesiąt złotych od lajta to dużo?
Bo dzisiaj muszę jechać, to mu ma pięćdziesiąt złotych i po prostu ze mną żadnych lajtów nie będziesz robił. Proszę bardzo. No proszę bardzo. Ja zaraz to spalę, kurwa.
Spali sobie.
To widzicie, to ja mam za to ja muszę ogółem ZUS, nie ZUS, wszystko muszę opłacać. To dla niego dawać. No to ogółem tak nie powinno być. Ja dwa lajty zrobiłem, no jednym było dziewięćset ileś i osiemset. No to mogę sam sobie nagrywać. A chcę nagrywać, to chcę nagrywać, już uzgodnione jest, że trzy lajty w tygodniu. Żeby coś mieć z tego, żeby jak, jakieś pieniądze, że o, taka sytuacja
Ciężka sytuacja.
teraz wychodzi, to po prostu, żeby mieć pieniądze na utrzymanie.
Ostatnio Major zrobił live'a, gdzie siedząc na żywo sam zebrał około osiemset złotych.
Rodo. Dwa złote. Major, ile to jest sześć razy trzy?
sześć razy trzy, osiemnaście. <laughs> Też grać w ping-ponga. Ja dawno nie, nie grałem. I w szachy też gra pod celą najczęściej w szachy się grało.
Był dość nudny, ale dowiedzieliśmy się, że grał pod celą w ping-ponga, ale to było wiadome, za to jeszcze w szachy grał najczęściej. Za czasów Meksykana
Mexicano.
grał w karty z komputerem, która niech w szachy zagra, no bo jak wiemy doświadczenie w zbijaniu konia ma dość spore.
O, kotlet. Bardzo pyszny kotlet był. Trzeba jeść zdrową żywność. Też pomyśleć, może coś z gotowaniem robić. Właśnie o. Dawno bigosu nie robiłem. Z mandarynkami, z bananami. Bigos już się tuszy. Trzeba coś pomyśleć nad tym.
Chcielibyście takie jakieś, co ja kiedyś nagrywałem różne takie, co sami widzieliście, to nawet robiłem sam schabowe. <laughs> I nagrywałem. Muszę jeść, żeby siły mieć.
Jeśli chodzi o kulinarny wątek, to Wojtuś dostał od Krzysia misia kotleta oraz zapowiedział, że planuje wznowić na poważnie serię z gotowania na swoim kanale. No, tęskni za byciem poważanym tuszycielem, jak za dawnych lat. Rozleniwił się przez te obiadki zodiakowe.
Jestem właśnie na obiedzie.
Ale to też jest piękne, co nie, że sobie taki Wojtuś przychodzi do Zodiaka. Nagrywa film, jak spożywa obiad składający się z dwóch dań. Je sobie zupkę, patrzy przez okno, docenia słonko świecące, przebijające się gdzieś tam zza chmur. Patrzy, myśli o swojej przyszłości. Wpieprza zupkę, rozgląda się.
No słoneczko świeci. No wykąpałem się. Poprałem. Na podwórku sobie powiesiłem. I muszę płyn do prania kupić.
No widzicie, Wojtuś potrafi takie zwykłe chwile doceniać. Albo po prostu nie wie, o czym mówić w trakcie nagrywania filmu. Bo samo mielenie dziąsłami to za mało chyba.
O, koty.
Też zamiast zdjąć skarpety i wrzucić je do pralki, to je rozcinacie? Nie no, na pewno nie, przecież to bardzo rzadkie zjawisko knurzej stopy.
No.
A po co?
Żeby czyste byli.
O, można, można.
A tam skarpetki pociąłem.
Pociąłeś?
Tak.
A dlaczego?
A dlatego, że one za małe, nie dałem rady zdjąć.
O matko.
Tak.
To nie nakładaj, to masz tyle skarpet, no przecież.
I nałożyłem te większe.
Tam.
A widziałem pod sklepem kobieta ma wełniane skarpety. To teraz kupię wełniane sobie.
Śmiechy śmiechami, ale z tymi stopami może być naprawdę niemiło, biorąc pod uwagę cukrzycę okrutną w jego przypadku i żywot taki prowadzi. Ale to tam wysechnie.
No dzień dobry, właśnie wziąłem cztery. Cztery. Co sami widzieliście. Y, z kotletem dwa.
Nie nagrywaj na mnie!
Dwie kromki chleba.
Bo zamkniesz telefon i zamkniesz komputer.
A co ty mnie kurwa straszysz, kurwa, powiedz.
Wiesz?
I wcześniej dwa, to cztery kromki, ja oddaję mu pół chleba. Proszę bardzo. O, tutaj masz, ty powiedziałeś, zjadłem, o, jedną kromkę.
No jedną kromkę zjadłem.
Masz, a proszę. Ma, położę ci tam, żebyś jadł sobie.
Nie, ja nie będę tego chleba.
Płakać mi się chce już.
Gdy się chcemy z kimś pokłócić, ale pasztet jest na swoim miejscu,
Gdzie pasztet, powiedz?
to zawsze można się wypindrzyć, umyć, wypachnieć, ogolić, przebrać i prowokować tym swoją drugą połówkę. Lub będąc właśnie tą drugą połówką, wystarczy dostrzec tak drobny szczegół jak codzienna kąpiel u drugiej osoby i o.
Fu, fu, fu. Na wesele?
Ja zawsze tak chodzę, kule czysty.
Na wesele.
Ja, ludzie, przepraszam bardzo, ale mnie ludzie widzą. I podchodzą do mnie. I faceci...
I zdjęcia robią.
A, a, a pewnie, że robią, co nie mogą robić?
No. I wywiady robią. Wojteczku, jak tam knur?
Tak. O, widzicie?
Zdycha?
Posłuchajcie, ja teraz nagrywam.
Zdycha? Czy nie?
No, słuchajcie teraz.
Tak, zdycha. Dobrze.
No widzicie, słuchajcie.
Dzięki. Jak tam knur?
O, widzicie, jak on gada.
Zdycha? Zdycha.
To dobrze, ja mam, przepraszam bardzo, to ja mam, ja, tak ty traktujesz mnie, to ja mam cię ogółem bronić w sądzie, tak?
Dobrze. Ja mówię, jak twoje koledzy pytają ciebie.
Nie, ja takiego czegoś na pewno nie mówił.
Ostatnio w Choroszczy bardzo przykra sprawa się stała, bo gdyby nie te no tragiczne okoliczności, to normalnie chciałby mi się śmiać z tego, że o, pożar w Choroszczy, Choroszcz, ho, ho, ho. No ale kurde, jak tam koleś taki już rasowy choroszczanin nie z tej ziemi połknął klucze od chaty i podpalił ją, żeby po prostu tam się spłonąć ze swoimi dziećmi, no to wyobraźcie sobie, jaka to jest choroszcz w głowie takiej osoby.
Nie wyobrażam sobie tego. Też widzieliśmy ten wypadek, ten pożar w Choroszczy. A jak właśnie facet zrobił, dwa klucze połknął. Od okna i od pokoju. Dzieci spaliły się. Benzynę podpalił. Polał.
Przykra śmierć. Po prostu. No szkoda mi tej, tej żony. No dobrze, chociaż chwała Bogu, że uciekła. Tylko szkoda właśnie. No pokłócili się. Tak się kłócić, żeby takie coś zrobić, to ja nie wiem. Nie wyobrażam sobie tego. Przykro mi, że tak się ogółem stało. Ja też jak rozmawiam w piecu, to ogółem to wszystko ja muszę oglądać, patrzeć całe te wszystko, żeby wszystko było pozytywnie, jak to się mówi.
No i co? Dziękuję za wypowiedź.
A wy mówicie, że ja leń jestem. Na dobranoc kawał. Major idzie do okulisty. Okulista mówi, zakryj jedno oko. A major mówi do okulisty, Bóg jest jeden. Do widzenia.